Dzień dobry kochani, vlogmas dzień drugi, a tak naprawdę jest pierwszy grudnia. No dzień dobry, dzień dobry kochani, vlogmas dzień drugi. Mamy dzisiaj pierwszego grudnia, ale ja zaczęłam już od wczoraj nagrywać, więc będziemy już chyba jechać tak z numerkami, że po prostu dzisiaj mamy drugi dzień nagrywania. Ignaciu, czy jesteś naszykowany? Bo wychodzimy. <clears throat> Jest siódma czterdzieści. Stasiu zostaje, my jedziemy szybko odwieźć Ignasia do szkoły. Moja szybka stylówka, Boże. Drech i obojętnie jaka bluzka, buty. Ja z rana nie mam ochoty się po prostu stroić, ubierać i, i szukać czegokolwiek. Nie interesuje mnie, co inni sobie myślą, jak wyglądam. Tak jadę i tyle w temacie. <laughs> A, to są moje buty, ale super, że na wierzchu. Posmarowałam przed... A, muszę jeszcze ten przeczesać. Posmarowałam sobie olejkiem z Isany. Już drugi dzień nim posmarowałam i już chyba czas będzie umyć włoski, bo już, o, widzicie? Tu jednak chyba za dużo tego olejku troszeczkę. A nie chcemy efektu po olejku tłustych włosów, tylko ładnych, wygładzonych. Dobra. Zakładamy buty. Ignaś! Do Ignasia czasami trzeba z dziesięć razy wołać, żeby przyszedł. A zaraz wam pokażę, jak wygląda krajobraz za oknem. Bo jest ciekawy, jest mgła, jest szron, więc jest tak ciekawie, zimowo, mroźnie mega. Jest. No nie mogę zapiąć tych butów. Dobra. Kurtała. Mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Więc jedziemy do szkoły. Gotowy? O, przywitaj się, bo to jest vlogmas. pierwszego grudnia.
Cześć.
Hmm. Takie chłopaki już duże, a jak zaczynam nagrywać, to Stasiek uczył się chodzić, stawiał pierwsze kroki. Ignunia też był malutki. Boże, jak to minęło, co? Dobra, lecimy, kochani. No idziemy, dawaj, szybko. Raz, dwa. Raz, dwa. <laughs> Ignasia nagranie na, na przycisku. Są ciuchy, są kurtki i ciuchy, więc nie przejmujcie się. No powiedziałam, że u mnie tak to idzie. A! Pan wybiera się, przepraszam bardzo, w bluzie do szkoły. W zimę. Ubieraj kurtkę, Ignasia. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Z przodu kurczę chyba lepiej widać. Może później jak przyjadę, to pokażę. Teraz nie mam już czasu. Dun, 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 dun. Ignaś, otwórz garaż.
Zobaczcie. Zobaczcie, wszystko tak pięknie oszroniło, olodziło tak delikatnie. Wow. Czekajcie, czy to się wyostrzy? O, no wygląda to przepięknie. I cały krajobraz tak wygląda. Dobra, idziemy. My mamy tyle śniegu. Widziałam, że tam dziewczyny mają dużo więcej w internetach. No ale cóż, musimy się cieszyć tym, co mamy. Okej, wrota się otwierają. Lecimy. Zimno jest, powiem wam, że kocham odliczanie do świąt, kocham grudzień, ale nie lubię tego zimna. Już otworzyłeś mi? Tu mam już ozdoby niektóre wyjęte. Wczoraj potukłam, nie dosyć, że mam mało, to potukłam gwiazdkę i potukłam renifera. No. Kurczę, powinnam mieć tutaj, wiecie co, takie fajne na telefon. Wtedy bym mogłabym jechać i coś tam rozmawiać z rana, zwłaszcza na vlogmasach. Więc no szkoda, szkoda. Oby odpaliło auto, uwaga, chwila prawdy. Uhu, jedziemy, przez dwa dni nie mieliśmy auta, więc wiecie.
Na nóżkach.
<laughs> Na nóżkach, teraz wygoda. Dobra, nie wyjeżdżam jadąc. Mm, widzimy się później. Dobra, już jestem. Garaż. Mm, tak myślałam. Czasami się zacina po prostu, że nie zamknie się. Czekajcie, czekajcie. No, go, go, go. Jesteś oazą spokoju, jeszcze nie mam kawy. Wiecie o tym? No, zamykaj się. Nie. Vlogmas. Na vlog, pierwszym vlogmasie, żeby mnie garaż denerwował? To jest szok. Dobra, może teraz się uda, bo podjechałam. No nie, no, no nie. Powiem wam, że ja już mam nerwicę. Zamyka się. Nie, nie zamknął się. Który ja raz idę? Dobra, mamy to. Nie mamy, wracam. Nie zamknęło się. No, no i się blokuje coś. No. Dobra, zostały jeszcze dwa centymetry. Zamykałam to pięćdziesiąt razy. Na pięćdziesiąt razy, nie wiem co jest. Czy od zimna, czy od dawno, że nie był używany. Nie mam pojęcia. I czy ja muszę to światło zgasić? Muszę. Nie, trzymajcie mnie, bo mi się już naprawdę wszystkiego dzisiaj odechciało. Jedno się zgasza, drugie nie, no drugie trzeba. Ale mam zimne ręce, Boże. O, teraz.
Dobra, zdenerwowana lekko, ale już mija. Idę do domu, mam tak zmarznięte ręce przez tą sekundę, serio, jestem zmarzlok, że aż mnie tak pije. Okej, okej, czas na robienie świec. Tutaj mam sześć słoiczków, więc biorę się do roboty. No i oczywiście piękne, oszronione drzewa za oknem. Sorry, no mam brudne jeszcze okna, nie ogarniałam. Świeczki już są zrobione, ja biorę się za sprzątanie, ale jestem w super takim świątecznym, wiecie, nastroju. Chce mi się śpiewać, chce mi się tańczyć, jest fajnie. My siedzimy przed oknem, kochani, i obserwujemy piękne, oszronione drzewa, tak? Staś, podoba ci się? No przed chwilą powiedziałeś, że ładnie, ty wiesz co? Nie stawiaj mnie w takiej sytuacji. <clears throat> No więc patrzymy przez okienko i czekamy przy okazji na paczuszkę.
Kuriera. Dwa,
Papier, kamień, nożyce.
trzy. Ja jestem punkty.
O! Ty dostałeś punkt. O, ledwo nas widać. Tu jesteśmy i gramy w papier, kamień, nożyce.
Ja już ile?
Kamień, pa... No już nie pamiętam, bo nie liczyłam.
Cztery.
Kamień, papier, nożyce.
Trzy. Ty są małe.
A, tyryryry. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. Nie tak szybko. Kamień, papier, nożyce. No, Stachu, nie papuguj. Kamień, papier, nożyce. A ty. Kochani, o godzinie, która jest? Jest u nas strasznie głośno, bo wyłączycie, chłopaki, jest trzynasta trzydzieści, a ja... A ja dopiero pojechałam sobie po kawę, bo mi się skończyła, do ekspresu, więc piję oczywiście w muminkowym, ale on też jest taki trochę, wiecie, zimowy, właśnie świąteczny, bo widzicie tutaj płatki, płatki śniegu. Przyszła mi paczka z Shein, więc w trzecim vlogmasie y, Wam ją oczywiście pokażę. Już dzisiaj może nie, bo będzie za długo, nie wiem. Tutaj Stachu już czeka, ponieważ będziemy ozdabiać mieszka-, dom. Będziemy ozdabiać dom w środku. Nie mamy dużo, jeszcze ja wczoraj zbiłam, więc to będzie takie, wiecie, delikatne dekorowanie. Zobaczcie, ja się wycwaniłam i w tamtym roku nie zdjęłam tych lampek i one już są. O, nasza laska cukrowa, ale to na choinkę dopiero pójdzie, jeszcze choinki nie mamy. Nie, ta jest za mała na to. Tutaj mamy bombki złote przeznaczone, więc teraz będziemy dekorować tą mini choineczkę, no bo jeszcze tej dużej oczywiście nie mamy, jak co roku, więc powinniście być przyzwyczajeni, że najpierw jedzie ta. Ona kosztowała dziewiętnaście złotych chyba w tym, w mrówce, jak dobrze pamiętam. I fajnie, że ją wyhaczyłam, bo teraz może, wiecie, tutaj sobie stanąć i już będzie jakaś dekoracja. Tutaj są wszystkie rzeczy, tutaj Stachu, no tylko nie połam mi ich, proszę, byłam z nich taka zadowolona, że je dorwałam. W stokrotce chyba. Czy ona jest złamana? Pokaż. Pokaż.
To ona jest.
No.
Nie, ona nie jest złamana, ale lepiej tak nie wykrzywiać, niech tak będzie. Przepiękne, kocham laski cukrowe, ale to pewnie, pewnie wiecie. No dobra, no to co? Troszeczkę udekoru-, ude-, udeko-, udekorujemy.
O kurde.
Tutaj mamy jeszcze taką girlandę, ale też przyszła mi nowa. E, ona będzie w holu z Shein, więc dzisiaj jeszcze Wam jej nie pokażę. No powiem Wam, że wściekła jestem, bo dużo bombek jest jakby takich pokruszonych. Nie wiem. O, patrzcie na to. Ktoś sobie chyba gryza wziął, a to było na tą, na tą choinkę. Więc pozdrawiam serdecznie. Ta, bez tego. Ja nie wiem, czy my to udekorujemy. Tak właśnie wyglądają vlogmasy u Dacolki. Taki klimat. Wszystko zepsute. A tam bałagan na książkach. Kolejny raz, a sprzątałam. Nie ma tych złotych bombek. Jak wiecie, wszystkie ozdoby miałam u góry, ale jak robiłam tam sobie remont, malowałam, to wszystko zniosłam do garażu. Połowa, nie wiem, gdzieś chyba poginęła, nie wiem jakim prawem, więc na razie zawieszę z tej dużej choinki na tą małą y, białe bombki.
To pasuje do tego.
No, zawieź jakieś. Zawiesimy po prostu tak, jakie są, a później najwyżej ją rozbierzemy, a ubierzemy dużą i, i tyle, no. Nie będziemy się denerwować, prawda?
Mamy dużo tych bombek.
O, widzicie? Takie na przykład białe. Tak będzie wyglądała.
Takie.
Czy widać cię? Nie, to było. Ej, trzeba porozkładać te gałązki. O, widzicie, tu trzeba porozkładać. Aj, aj, aj.
Uj.
Poza tym w domu jeszcze nie jest tak posprzątane, żeby dekorować, no ale cóż, dzieci też nie mogły się już doczekać, więc chociaż niech ta choinka tutaj stanie, ale jedną ręką jej nie ogarnę.
Bo moja
Boka. Ej, co one tak wszystkie? Nie, no tak to nie może być. Dziecko drogie.
E, to się trochę...
<laughs> Śmieszna ta choinka nasza. I jak te mm, dziadki do orzechów stały się modne, no to od razu kupiłam w Action i już mi służy też, nie wiem, z trzy lata? Jak myślisz? <laughs> Naprawdę jest z nami y, już sporo, sporo czasu, no i nic się z nim nie stało, całe szczęście, więc on pewnie będzie gdzieś tutaj na komodzie, ale najpierw muszę to w ogóle ogarnąć, tą dynię, no niestety, no mimo że piękna, fajnie by też tu cukierki, chociaż może bez tego jakbym zostawiła, no nie wiem, muszę pomyśleć. Ale jeszcze tutaj przeszukujemy. No, Stasiek już się gdzieś wybiera, a musimy jeszcze girlandę założyć na schody, tak?
Mhm.
Światełka mama kupi jakieś, później się dowiesi, ale to trzeba zaplątać ładnie. A Stasiek chciał wyjść na chwilę na dwór. Ubrał się, no nie jest przeziębiony, ale wiecie, jak złapie w pięć minut y, trochę świeżego powietrza, to też mu myślę, że dobrze zrobi, tak? Uwaga, uwaga! No właśnie, chciałam wam pokazać. I <laughs> tak myślałam, bo słyszałam już wiele, jak koty zachowują się, gdy jest choinka. I aż się boję tej dużej naszej. No, ją wszystko teraz widzicie? Tutaj korci, bo tutaj wisi, tutaj bombeczki może sobie, o, łapką. Zobacz.
O Boziu, będzie ciekawie.
Bye bye.
Będzie ciekawie z nią. Ruba! Ej, nie wolno. Dobra, wiecie co, rozłączam się, muszę ją nauczyć, że nu, nu, nu. Nu, nu, nu.
No, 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 no.
Nie wolno, Rubi. Nie wolno, Rubinka. No będzie ciężko. <laughs>
Muszę powiedzieć ci coś ważnego. Tylko nie wiem jak.
Do sedna, synu, bo jestem zajęty.
Chyba telefon.
Czy coś jeszcze?
Kochani, my się żegnamy już z Wami w tym drugim dniu Vlogmas. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. Będzie mi ogromnie miło. Wysyłam buziaki, trzymajcie się do jutra. Pa, pa!